Witajcie w kolejnym 60. już przeglądzie najgorętszych premier i zapowiedzi ze świata gier. Czy jesteście gotowi na powrót do kultowej Cyrodiil w odświeżonym The Elder Scrolls IV Oblivion Remastered? A może intryguje Was desperacka misja w surrealistycznym świecie Clair Obscur Expedition 53, gdzie turowa strategia łączy się z akcją w czasie rzeczywistym? Dla fanów kolei mamy Metrogeddon Train Simulator, gdzie poprowadzicie pociągi metra w fikcyjnym mieście, a nawet zagracie ze znajomymi. Z kolei w Workers and Resources Soviet Republic Early Start cofniemy się w czasie, by budować potęgę Związku Radzieckiego już od lat 30. Natomiast miłośników mroźnych klimatów z pewnością zainteresuje Frostpunk 1886, nowy projekt osadzony w uniwersum pierwszej części, stworzony na Unreal Engine z mnóstwem nowej zawartości. Zostańcie ze mną do końca, bo to tylko przedsmak tego, co dziś dla Was przygotowałem. W The Elder Scrolls IV Oblivion Remastered powraca gra roku 2006 w oszałamiającej, odświeżonej oprawie graficznej i z ulepszoną rozgrywką. Wyruszcie w podróż po rozległym Cyrodiil, jakiego jeszcze nie widzieliście, i powstrzymajcie siły otchłani w jednej z najwspanialszych gier RPG wszechczasów od nagradzanego studia Bethesda Game Studios. Odkryjcie na nowo bogaty świat Tamriel i walczcie w wymiarach otchłani odwzorowanych z dbałością o każdy szczegół, by każdy moment eksploracji zapierał dech w piersiach. W Oblivion sami wytyczycie swoją ścieżkę, wcielając się w dumnego wojownika, złowrogiego zabójcę, pomarszczonego maga lub sprytnego kowala. Rozegrajcie epicką przygodę pełną fascynujących historii i niezapomnianych postaci. Opanujcie fechtunek lub potężną magię, próbując ocalić Tamriel przed najazdem. W The Elder Scrolls IV Oblivion Remastered poznacie kompletną historię wraz z wcześniej wydanymi dodatkami fabularnymi Shivering Isles, Night of the Nine oraz dodatkową zawartością do pobrania. Gra swoją premierę miała 22 kwietnia. Dzień później pojawił się Viking Frontiers, który rzuci Was na nieznany brzeg, a Waszym zadaniem będzie przekształcenie go w nowy dom i twierdzę. Czy zdołacie zebrać resztki swojego klanu i przetrwać w surowej, dzikiej krainie? I co najważniejsze, czy zachowacie stare tradycje i wiarę w obliczu wrogich chrześcijańskich fanatyków? Przyszłość waszego ludu spocznie na waszych barkach. Viking Frontiers łączy elementy RPG, survivalu, symulacji i strategii, oferując unikalne doświadczenie. Czeka na Was rozbudowany system przetrwania, imersyjna symulacja z rzemiosłem, budowaniem, polowaniem i ekspedycjami, zarządzanie klanem, piękną grafiką z perspektywy pierwszej osoby, liczne zadania, system dnia i nocy oraz wciągająca rozgrywka w autentycznej wikingowskiej atmosferze. Jako lider osady będziecie musieli radzić sobie z licznymi wyzwaniami i zagrożeniami. Wybierzcie ścieżkę łowcy, rolnika, kapłana lub budowniczego i opanujcie przydatne umiejętności, aby przetrwać. Zanurzcie się w mglistej opowieści prosto z wikingowskich sag i cieszcie się wciągającą rozgrywką. Dołączcie do społeczności gry, aby dzielić się swoimi osiągnięciami i być na bieżąco z nowościami.
Kolejna gra to już premiera z 24 kwietnia. W Clair Obscur Expedition 53 traficie do mrocznego, ale urzekającego świata fantasy inspirowanego francuską Belle Époque. Co roku malarka maluje liczbę śmierci na monolicie, a jutro padnie na 33. Wcielcie się w Ekspedycję 33 i wyruszcie w desperacką misję, by raz na zawsze powstrzymać jej śmiertelne dzieło. Przygotujcie się na taktyczne starcia JRPG, które dzięki unikalnym mechanikom czasu rzeczywistego wciągną Was jak nigdy dotąd. Czekają dynamiczne uniki, parowania, kontry i satysfakcjonujące celowanie w słabe punkty wrogów. Poprowadźcie unikalną drużynę bohaterów, odkryjcie tragiczne losy poprzednich ekspedycji i przemierzajcie zapierające dech w piersiach surrealistyczne lokacje w oszałamiającej oprawie graficznej Unreal Engine 5. Czy zdołacie złamać cykl śmierci malarki? W tym samym dniu co Expedition 53 premierę miała gra, w której możecie zostać maszynistą lub kontrolerem. Metrogeddon to unikalny symulator pociągów, w którym poczujecie dreszczyk emocji, prowadząc składy metra przez rozległą sieć fikcyjnego miasta, trzymając się rozkładu i zbierając pasażerów na każdej stacji. Odkrywajcie tajemnice ukryte w tunelach i na tętniących życiem peronach. Możecie też wcielić się w czujnego kontrolera biletów, dbając o to, by nikt z podróżnych nie pojechał na gapę. A najlepsze czeka w trybie wieloosobowym. Połączcie siły ze znajomymi. Razem poprowadźcie pociąg i kontrolujcie bilety, albo wyruszcie na wspólne przygody w tym rozbudowanym podziemnym świecie. Czekają na Was realistyczna fizyka jazdy, otwarty świat do eksploracji bez obawy o ekrany przegranej i możliwość wcielania się w różnorodne postacie. Wybierzcie swoją rolę i ruszajcie w podróż. I to była ostatnia pełna premiera tego odcinka. Tradycyjnie już zapraszam do zakładki posty, gdzie możecie wskazać faworyta tego odcinka i sprawdzić, czy inni myślą podobnie. A my przechodzimy do premiery wydanej we wczesnym dostępie. Zostańcie potentatem naftowym Fuel Harvest Together. W tej kooperacyjnej grze możecie sami lub z ekipą do 5 znajomych eksplorować tereny w poszukiwaniu ropy, wydobywać ją i transportować. Przetwarzajcie surowiec za pomocą przemysłowych maszyn na różne produkty naftowe, ustalajcie własne ceny i sprzedawajcie je w swoim sklepie. Rafinujcie ropę na benzynę i olej napędowy. Negocjujcie kontrakty ze stacjami benzynowymi, by maksymalizować zyski. A podczas wierceń wypatrujcie cennych klejnotów, skamieniałości i minerałów, które wzbogacą waszą kolekcję i przyniosą dodatkowy dochód. Ulepszajcie swój sprzęt, od detektorów i pojazdów po pompy naftowe, rozwijajcie swoją markę i rozbudowujcie fabrykę, by stać się wiodącym dostawcą paliwa w całym mieście. Strategia, współpraca i cenne odkrycia to na Was czeka w Fuel Harvest Together. A już za niecały miesiąc wyjdzie kolejny dodatek do świetnej strategii ekonomicznej Workers and Resources Soviet Republic. W DLC o nazwie Early Start cofniecie się w czasie, by zbudować fundamenty swojej Republiki Radzieckiej już od lat 30. Czekają na Was dziesiątki nowych, zgodnych z epoką pojazdów, od parowozów po pierwsze ciężarówki i autobusy. Planujcie miasta z uwzględnieniem ich ograniczeń i wykorzystajcie węgiel do napędzania kluczowych maszyn.
Wznieście budynki odzwierciedlające tamte czasy, polegając na ceglanych domach i starszej infrastrukturze. Rozwijajcie technologię i kulturę, by modernizować swoją republikę, pamiętając o historycznych realiach. Wznieście ikoniczne pomniki i poprowadźcie swój naród przez dekady industrializacji i centralizacji na zupełnie nowych mapach Moskwy i Sankt Petersburga lub dowolnej innej dostępnej w grze. Czas na nowe pięcioletnie plany i budowę republiki, która przetrwa próbę czasu. A kilka dni temu polskie 11-bit Studio zapowiedziało na 2027 rok Frostpunk 1886. Zupełnie nowy projekt, który odtworzy znaną z pierwszej części walkę o przetrwanie w mroźnym New London, tym razem na silniku Unreal Engine. Ale to nie tylko remake z lepszą grafiką i wyższą rozdzielczością. Deweloperzy planują wzbogacić grę o mnóstwo nowej zawartości, mechanik, wydarzeń, technologii i budynków, w tym zupełnie nową ścieżkę celu obok istniejących wiary i porządku. Unreal Engine otworzy również drogę do przyszłych DLC i długo wyczekiwanego wsparcia dla modów. Choć rdzeń rozgrywki pozostanie ten sam, czyli przetrwanie mieszkańców New London, to nowe dodatki mają jeszcze bardziej wzbogacić to doświadczenie dla starych i nowych graczy. Premiera Frostpunk 1886 zaplanowana jest na 2027 rok, a więcej konkretnych informacji, w tym tytuł gry i pierwsze materiały z rozgrywki poznamy w drugiej połowie tego roku, bo jak pamiętacie, miasto musi przetrwać. A teraz czas na serię 5 do kwadratu. Wytropiłem dla Was 5 niesamowitych gier, które nie obciążą Waszego budżetu, a zagwarantują świetną zabawę. Każdy z tych tytułów kosztuje mniej niż 25 zł. Miejcie oczy szeroko otwarte i śledźcie Prosto z pieca regularnie, bo takie okazje mogą szybko zniknąć. Zobaczcie sami, jakie skarby dla Was wyszukałem w tym tygodniu. W tym tygodniu na Epic Games Store do zgarnięcia jest Chuchel, gra, w której czeka na Was przezabawna przygoda od twórców Machinarium i Botanicula. Wcielcie się we włochatego Chuchela, i jego rywala Kakela w szalonej pogoni za upragnioną wisienką. Przygotujcie się na salwy śmiechu dzięki absurdalnemu humorowi sytuacyjnemu, zwariowanej muzyce i dźwiękom kapeli DVA oraz setkom gagów, które rozbawią każdego. Poprowadźcie ciuciela przez pomysłowe łamigłówki, nacieszcie oczy setkami zabawnych animacji, zmierzcie się z etapami inspirowanymi klasykami i wejdźcie w interakcję z mnóstwem ekscentrycznych postaci. Wszystko to okraszone nagradzaną ścieżką dźwiękową DVA i oczywiście niesamowitą pasją do wisienek. Jak mówiłem, gra jest do zgarnięcia na Epic Games Store. Możecie przypisać ją bezpłatnie do swojego konta jeszcze do 1 maja do godziny 17. W ostatnim notowaniu na premiery tygodnia najwięcej głosów zebrał Sunset Motel, zdobywając 43% z 21 oddanych głosów i to właśnie on powalczy o miano premiery miesiąca. Wszystkim biorącym udział w zabawie bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne głosowania dostępne w zakładce posty u mnie na kanale. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca odcinka. Bardzo dziękuję za uwagę i już zapraszam na kolejny z jeszcze ciepłymi premierami, które jak co tydzień wyciągam dla Was prosto z pieca. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!